Widzowie, challenge od 100 zł do kosy. Robimy kosę ze stówki, słuchajcie, na wstępie. Widzowie, wpiszcie mój kod. Wpiszcie mój kodzik ty, o, my, a, sy, sy, ty. Bo dostajecie 5% bonusu do wpłaty oraz taką skrzynkę Milspec za darmo. Milspec za darmo, słuchajcie, i leci. Już na start nam leci, słuchajcie, 5 zł. To już odcinek się zapowiada dobrze. 5 zł byście mieli z darmowej skrzynki na przykład. Wystarczy wpisać kod, pamiętajcie, 18 lat widzowie trzeba mieć. Dobra, czyli już na starcie mamy 103 zł dzięki skrzyneczce Milspec. I jest USP tutaj. USP się tak na mnie patrzy i leci nam już na start 8 zł z USP-ka. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, teraz trochę teraz zabrało. Trochę teraz zabrało, dobra. Ten USP ile jest warty? 6 zł. A bo on 7 kosztuje. O! 13 zł, dobra. Dobra, pomału do przodu. Vortex 8 zł. To też jakiś plusik powinien być, ale... Nie, no jest jakiś plusik, jakieś grosiki. Kurde, teraz zabiera, teraz zabiera. Może jakaś bateleczka, może jakaś widzowie bateleczka. Na start ja bym tak 50 zł poleciał. Po dyszce. Skrzynki po dyszce. Foreścik. Forest. Dwa razy, Aspiration raz. I Lynxy dwa razy. Chociaż jeszcze Elementara bym dał. Taka bit patelka na trzech graczy. Na start lecimy grubo, bo lecimy połową salda ponad. Na start lecimy połową salda, ale może wygramy, kurde, tą kosę. Przydałoby się tak szczerze zgarnąć koskę ze stówki. No może ten odcinek będzie udany. Miejmy taką nadzieję, słuchajcie, że może. Ostatnio z 15 zł zrobiliśmy, widzowie. Zrobiliśmy ostatnio z 15 zł. O, P90, ono jest coś warte? Nie jest niestety warte. Foreścik słaby. Z 15 zł zrobiliśmy dwie kosy. Jest naprawdę super i tutaj widzę, że czat wygrywa i chyba pierwsza batelka będzie na minus. Chyba pierwsza batelka będzie na minus. No jeszcze mamy Lynxa i 50% Water Elementa, ale one nie są dużo no właśnie, Jerry AWP dropi. No nie, no nic mi nie dropo takiego, ja tu w ogóle ostatnie miejsce mam. No wyleciał ten Water Elementar za 16 zł, ale niestety Jerry wygrywa. Jerry wygrywa i dobra, no. Początek słaby, ale ja bym... Tu mamy jeszcze. Ginoldy też potrafią oddać. Ginoldy też potrafią oddać. No może jeszcze się uda. Może jeszcze się uda. Siemano, siemano. Może jeszcze się uda, słuchajcie. No i słuchajcie. 73 zł naklejka mu leci. No kurde, jaki pech. No i jaki pech. Jeszcze mu z Ginolda leci kałaszek za 31. Dobra, się nie poddajemy. Mamy 21 zł mamy. 21 zł, jakaś batelka, widzowie. Robicie jakąś batelkę tutaj, czekajcie. Mamy tu jakąś batelkę, mamy po 6 zł batelki.
Po 6 zł mamy 52 zł. Kurde, może jeszcze zrobimy tą kosę ze stówki. Może jeszcze tą kosę zrobimy, czekajcie. Czekajcie, dwie dyszki, dobra, wbijamy tu do patelki. Może akurat Bobby, Westpeak potrafi dać, jakby nam dał, to by było super. Fajnie by było to wygrać, ale niestety chyba nic nam nie siądzie, no i siedzi dwie dyszki dla Janka. Janek dwie dychy dla niego już lecą. No kurde, jaki pech totalny, nie? Pech totalny, słuchajcie, 4 zł dla nas. No okej. No i co, przegrałem, no kurde, mamy 2 złote <laughs> jeszcze, mogę jakąś batelkę zrobić za 2 złote, nie wiem, tu zrobimy nawet. Zobaczmy, milspec na koniec, zobaczmy. No, zaraz będzie jakaś druga próba, drugą próbę podejmiemy sobie, słuchajcie. Drugą próbę podejmiemy, chociaż czekajcie, leci 8 zł dla nas, to jeszcze nie jest przegrana, słuchajcie, jeszcze da się zrobić comeback z tego. 14 zł, dobra, 15 zł mamy. Da się jeszcze zrobić comeback, ty z Milspeka nam wyleciało 8 zł. Z Milspeka 8 zł nam wyleciało, dobra. Dobra, nie, czekajcie. To są nasze skiny. A to mieliśmy jeszcze coś więcej z innych skrzynek. Dobra, mamy 18 zł. Robimy jakiś comeback robimy. Dobra, wbijamy tutaj Bobby i El Chapo. Widzowie, robimy comeback i wygramy to teraz. Ze stówki będzie kostka, mówię wam to. Mówię wam, no i lipa. No i lipa. El Chapo może coś jeszcze sypnie. Może jeszcze coś El Chapo sypnie, no i AWP dał dla Janeczka znowu. Kurde, no dobra widzowie, no. No dobra, no czekajcie. Mamy 4 ziko, jeszcze Milspec. Nie, mogę tylko dwa razy. Dobra, Milspec jeszcze wleci sobie i tyle. A to mamy jeszcze jakiegoś groszowego skina. No i co, będzie trzeba drugą próbę, słuchajcie, widzowie, podjąć. Milspec słabo. Kurde, może w drugiej próbie uda się. Słuchajcie, dajcie łapkę w górę subika. Milspec jak mu sypną fajnie. No cóż, tak bywa czasami. Raz się wygrywa, raz się przegrywa, nie?